Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, choć nie jestem piekarzem, nie z jednego pieca chleb jadłem. I chciałem Wam dzisiaj pokazać taki właśnie domowy, prawdziwy chlebek, robiony na zakwasie, naturalny, czyli trzy składniki tylko. Woda, mąka i sól. Połowę mąki razowej, a połowę mąki pszennej zwykłej. I zobaczcie, najpierw, moi drodzy, zrobiłem, to jest zakwas. Ten zakwas był robiony od 3 do 5 dni. I tu jest szklanka mąki razowej, szklanka wody. I to było zostawione gdzieś tak, powiem Wam, na jeden pełny dzień i później trzeba było go dokarmić. Dzień, dwa zostawiony, szklanka wody, szklanka mąki, wymieszać to wszystko. 2 dni i codziennie dodawałem 2 łyżki mąki i troszeczkę wody, żeby konsystencja mniej więcej była taka sama. I to robiłem w przeciągu, no jak wspomniałem, około 5 dni. Dzisiaj mamy piąty dzień. Będę robił chleb, ale jeszcze przed zrobieniem tego chleba w końcowej fazie na parę godzin przed trzeba dokarmić ten zakwas, tak? Więc ja kupuję taką mąkę, to jest mąka organiczna, bardzo dobra, razowa. Bierzemy łyżkę. No i dodajemy tyle gdzieś mąki. Zobaczcie, ona tak wygląda, ona nie jest cała biała, tylko jest właśnie taka, naturalna. Tak. Najlepsza. Bo to jest bardzo ważne, żeby była dobra jakościowa mąka. No i to troszeczkę mieszamy. Tak, w ten sposób. Żeby ten zakwas był dokarmiony delikatnie. Tak. Ok, może być. Tutaj może z tych ścianek troszeczkę pozbieramy. Dobrze, sobie poradzę nożem, żeby z tej kopystki to zeskrobać.
I specyficzny zapach tego zakwasu, moi drodzy. Proszę zobaczyć, on pracuje, są takie bąbelki, tak. No i przykrywamy go, można szmatką, ja mam taki woreczek z gumką. I zostawiamy go na parę godzin przed zrobieniem chleba. Haha, a widzicie, moi drodzy, ja dokładnie nie uściśliłem tego, co użyłem, więc ta mąka była użyta na zakwas. I tu mamy mąkę razową, tak? Ona jest ciemniejsza. Ta mąka zaś jest żytnia, biała żytnia mąka, tak jak jest napisane. Czyli ta mąka była użyta, moi drodzy, na zakwas, a ta będzie użyta do robienia chleba, czyli pół na pół. One obydwie będą użyte po połowie, ale ta tylko była użyta do zrobienia tego zakwasu, który tutaj parę godzinek będzie sobie ładnie leżakował. Moi drodzy, więc przechodzimy do urabiania chleba. Dzisiaj rano Wam pokazałem, jak zakwas wygląda. Mamy go tutaj. Rano jeszcze został dokarmiony mąką i troszeczkę wody. Proszę zobaczyć, jak wygląda. On fermentuje, żyje, bakterie i tak dalej. No wiadomo, cały nie zejdzie, nie? Zrobiłem więcej. I moi drodzy, ja będę robił dwa chleby. Jeden chleb będzie z ziarnami, a drugi będzie bez ziaren. No taki najprawdziwszy chlebek. Składniki: mąka, woda i sól. No i ziarna do tego drugiego chlebka. Będę musiał założyć to. Nie, nie ma żadnego wirusa, wszystko jest ok. Wiadomo, gdzieś tam fruwają. Ale ja mam alergię i to jest paradoks. Mam alergię na mąkę. No i pracowałem kiedyś jako ciastkarz cukiernik. No, pracowałem tam 5 lat i nabyłem się choroby, właśnie pylica, alergia na mąkę. No i jak jest tej mąki więcej, to wyglądam jak bazyliszek. Oczy czerwone, kicham, prycham, więc zakładam maseczkę. Mogę jeść chleb, mogę jeść produkty mączne, jest ok, ale no nie mogę wdychać za bardzo, bo zaraz reakcja alergiczna, różnie może być. Także pozwólcie, jak do operacji. Zakładamy maseczkę, siostro, i będziemy tutaj narzędzia stosowali. Sobie tutaj posłużę pomocą, bo spisałem sobie, jak to wygląda, żebym gafy jakieś nie popełnił, tak jak rano.
I tak. Na jeden chleb jest 300 mąki razowej, 300 gram mąki żytniej, 500 ml wody, łyżka soli, 5 łyżek tego zakwasu. No i oczywiście jak będziemy robili drugi chleb, to będą jakieś ziarna. No i zaczynamy. Ja tutaj będę posługiwał się takim urządzeniem. Pomoże mi w mieszaniu. Także tak, pierw używamy tą mąkę Organic. Ona wygląda tak. No i tej mąki, moi drodzy, 300 gram. 300 gram. O, gitara. Jest 300 gram. Teraz ta mąka. Otwieramy. Ona będzie biała. Tak ona wygląda. I dodatkowe 300 gram, czyli razem musimy mieć 600 gram, tak? 600 gram. 600 gram. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze ciupeczkę. No. Git majonez. I teraz tak. 5 łyżek, łyżeczek. Łyżek czy łyżeczek? Łyżek. 5 łyżek zakwasu. Nie wiem, taka, taka łyżka, taka łyżka. Bez różnicy. Bierzemy to. Damy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Damy 7, bo widzicie, jak to się wszystko lepi. Albo nawet jedno więcej, bo te łyżki są takie, jakie są. Dobra. Ok. I teraz 500 ml wody. Ja tutaj mam wodę odmierzoną. Woda powinna być przegotowana albo mineralna. Znaczy z butelki. Jeden z butelki. No i wlewamy tutaj do tego urządzenia.
Tyle to wagowo wygląda. Sól damy później. Najpierw to niech się wymyrda. Tu jest pokrywka. Zamykamy. Monia, powiedz, gdzie tu się teraz włącza myrdanie? Ciasto.
Ile minut?
No tak, żeby się wymieszało, nie? Zobaczymy. Nastaw na razie na jakiś tam okres i się będzie zaglądać, nie? Dobra. Kit majonez, zobaczcie. No i tutaj będziemy zaglądali i za chwilę wracamy do Was. Więc moi drodzy, zobaczcie, jak to wygląda w środku. Ciasto jest prawie gotowe. Teraz dajemy sól. Tej soli damy tyle. Łyżka soli. No i zamykamy. I teraz mieszamy na koniec z tą solą. Tutaj tak, zobaczymy czasowo. Damy to może na... Są sekundy, tak? To może na około 1,5 minuty. Dobra, lecimy. Ok. Dobrze, ciasto już jest zrobione. Mamy tutaj szklane naczynie, najlepsze. Podsypujemy je delikatnie mąką. Tak, żeby było podsypane tutaj delikatnie. Tak. No i będziemy wyciągali to ciasto. Teraz to ciasto podsypię mąką. W ten sposób. Przykryję szmatką. I odłożymy na bok. I zostawimy to do wyrośnięcia. No i zaraz będziemy robili drugi chlebek z nasionami różnymi, tak? Zobaczymy, co mamy. Także drugi chlebek to samo dokładnie, te same składniki, plus właśnie różne jakiś tam słonecznik, co tam mamy. Także zaraz do Was wracam. Dobrze, moi drodzy, dałem nasiona, siemię lniane, słonecznik, czarnuszka i to pestki dyni. Tak to wygląda tutaj w środku. No i sól też już dodałem i działamy dalej.
Posypujemy mąką. Ok. No i to samo zakrywamy szmatką. W ten sposób. I odstawiamy. To jest w temperaturze pokojowej do rana. Do rana około 10-12 godzin. Ta faza wyrastania. Moi drodzy, 6:20 prawie. Rano oczywiście, a ciasto, zobaczcie, jak wyrosło. Teraz tylko to uformujemy w chlebek. Troszeczkę później i będzie gitarka. No i zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Proszę spojrzeć, jaki już ładny chlebek mamy, jak wyrasta. Pierwszy mój chlebek, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało w środku, jak będzie smakował. Bo nigdy nie robiłem wcześniej chleba. Wcześniej była temperatura 220, 45 minut. Zmniejszyłem na 200. No i jeszcze trochę i powinien być. A tu, moi drodzy, robimy drugi. I on jest w piekarniku gazowym, jak widzicie. Tu jest gaz i to jest piekarnik gazowy. Zobaczymy, który lepiej wyjdzie. Ten jest taki okrągły, a ten mamy podłużny. Tak się prezentuje. Moi drodzy, mamy chleb zrobiony. On wygląda w ten sposób. To jest pierwszy chleb, może nie jest jakiś idealny. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał w środku, bo dopiero będę go przekrawał na kawałek i mam nadzieję, że on będzie względny. I jak na pierwszy chlebek, który robiłem. On wygląda, moi drodzy, w ten sposób. Jest jeszcze ciepły. Taki to jest chlebek. No zobaczymy, jak smakuje. Tutaj spróbuję kawałek. Jest dobry, ale następny chlebek ja będę robił z innego przepisu. Tak, moi drodzy, to wygląda. Także dziękuję, że byliście ze mną. No i zapraszam na kolejny raz. Siema!